Pokój wam, bracia, witajcie. Dzisiaj to słowo, które otrzymujemy, jest sprowokowane powołaniem Mateusza przy komorze celnej, tym, że Mateusz na słowo Chrystusa wstaje i idzie za nim. To jest ta radykalna nowość, bycie uczniem Chrystusa, pójście za nim. Rozpoczyna drogę całkowitej nowości. Prowadzi nas do nowego człowieka, który powstaje słuchając Chrystusa, dając się przez Niego prowadzić, otrzymując Ducha Świętego, który wszystkiego nas nauczy, wszystkiego nauczy, tworzy całkowitą nowość naszego życia. I Chrystus mówi dzisiaj o tym, sprowokowany pytaniem uczniów Jana, dlaczego twoi uczniowie nie poszczą? My, uczniowie Jana i faryzeusze, pościmy, twoi uczniowie nie poszczą. W zamyśle, w podtekście jest to jak, że twoi uczniowie nie poszczą jak my. I Chrystus mówi, dlaczego tego nie robią jak oni. Chrystus mówił o tym już w kazaniu na górze. Kiedy się modlicie, nie czyńcie jak ci, którzy. Kiedy pościcie, nie róbcie jak ci, którzy. Kiedy dajecie jałmużnę, nie róbcie jak ci, którzy. Dlatego, że ta radykalna nowość, ten nowy człowiek robi wszystko w nowy sposób. Wchodzi w relację z Ojcem, który widzi w ukryciu, który nawiązuje relację indywidualną, osobistą z człowiekiem i daje mu swoje życie. Mówi o tym też Chrystus w tych dwóch obrazach, o tym przyszywaniu kawałka z surowego sukna do starego ubrania. My wiemy, że musimy mieć jedną szatę. Chrystus, kiedy posyłał uczniów, mówił: nie bierzcie ze sobą dwóch szat. Nie może być w nas stary i nowy człowiek. Pójście za Chrystusem nie jest przyszywaniem kawałka z tego, co przynosi Chrystus, tego, co nam się podoba na starego człowieka, ale założeniem całego nowego ubrania, tej białej szaty chrztu. Nie jest wlewaniem tego młodego wina, tego wina wypełnienia prawa i proroków, tego wypełnienia przykazania, największego przykazania Szema Izrael, miłości Boga i człowieka, do starych bukłaków. To nowe wino, to nowe przykazanie, tak jak mówili prorocy, musi być zapisane palcem Boga, Duchem Świętym na tych kamiennych tablicach naszego serca.
Dokonując tej radykalnej nowości, wezmę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Serce z ciała. Nowy człowiek, nowe serce, nowy duch. I wtedy to ta nowość Ewangelii, nowość, którą przynosi Chrystus, znajduje właściwe miejsce, staje się winem, które upaja, które przynosi radość, które zmienia codzienność w święto. Słowo to otrzymujemy przed niedzielą. I słowo zaprasza nas do tego, żeby zrewidować nasz sposób przeżywania niedzieli. Jak przeżywamy niedzielę? W jaki sposób idziemy na Eucharystię razem z dziećmi? W jaki sposób będziemy siadać do stołu w niedzielę przed południem, żeby się modlić, żeby robić laudesy, żeby słuchać razem słowa, które ma nas prowadzić do pojednania, do przekazania sobie znaku pokoju. Kiedy będziemy siadać do stołu, żeby razem jeść obiad, kiedy będziemy przeżywać to popołudnie, będąc nawzajem dla siebie. Przeżywamy to jako starzy ludzie, którzy myślą o sobie, którzy wszystko robią dla siebie, korzystając z tych praktyk, które daje nam Chrystus, aby czynić drugiego zależnym od siebie, aby go indoktrynować, aby wprowadzać go w poczucie winy, aby pokazywać swoją wyższość. Czy będziemy jako nowi ludzie szukać tego, co nas jedna, co prowadzi nas do siebie, co daje nam tę możliwość dawania swojego życia, żeby drugi czuł się kochany. Nie będę wam bardziej łamał egzystencjalnie tego słowa. Ufam, że Duch Święty wam to pokaże. A może jednak takie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz. Nowa łata do starego ubrania. Słyszeliście w liście do Efezjan, prawda? Chrystus mówi: żony, bądźcie poddane swoim mężom. I bierzemy tą łatę, przyszywamy do starego ubrania i teraz wymuszamy, żeby żona była mi posłuszna. Kasę trzymam ja. W domu rządzę ja. Prowadzę dom jak obóz koncentracyjny, w którym wymagam szacunku, posłuszeństwa, uległości. Rozumiecie? Nowa łata do starego ubrania. Stary człowiek, który bierze to, co mu jest korzystne dla niego, co mu się podoba, co mu służy i w ten sposób myśli, że jest nowym człowiekiem. To się staje przekleństwem. Przekleństwem dla małżeństwa, przekleństwem dla rodziny, przekleństwem dla dzieci, które nie chcą mieć z takim sposobem życia nic wspólnego. I wcale się nie dziwię, sam nie chciałbym mieć nic wspólnego z takim sposobem życia. Staje się przekleństwem dla wszystkich, którzy patrzą i mówią, jeżeli to jest chrześcijanin, to ja absolutnie z Chrystusem nie chcę mieć nic wspólnego.
I druga rzecz. Otwartość na życie. Słyszeliśmy o tym, że jesteśmy powołani do tego, żeby być otwarci na życie, to znaczy otwarci na pełnienie woli Ojca, przyjmować to, co On daje, przyjmować kolejne dziecko. I to oczywiście może nam się bardzo podobać. Podobać nowa łata do starego ubrania, starego człowieka, który wykorzystuje to po to, żeby żona była zawsze do dyspozycji. I zawsze mówimy, no musimy być otwarci na życie, musisz być posłuszna. Przekleństwo, przekleństwo. Ufam, że resztę pokaże wam Duch Święty. Jeżeli będziemy tego słuchać w szczerości serca, Duch Święty wszystko nam pokaże, pokaże nam tego starego człowieka, który chce wszystko sobie podporządkować i także w tej perwersji wykorzystuje nowość życia, żeby mógł żyć według starych reguł. Duch Święty nam to pokaże. Może życie nam to pokaże, ta niedziela, w którą będziemy wkraczać ze zmierzchem dzisiejszego dnia. Pokój wam, dobrego dnia.